Siemanko widzowie, dzisiaj następny film w Fortnite'a, jakby co będziemy grać normalną rundę. Zagramy sobie. Znowu nie ma Julka, jak Juliana Paliona, Juliana Paliona 4 też nie ma dzisiaj. Wpadajcie też na kanał u niego, tam też będą filmy. Też będę z nim nagrywać. Tylko dzisiaj jakby ten tam. Nagrywam samemu. Normalna runda. Gramy normalną rundę. I mamy, i jakby co jutro jakby nie, jutro, jakby co ten. Jutro też będzie filmik. Nie wiem, czy jutro będzie filmik, ale może będzie. Nie mam pojęcia. Jak widzicie, ja już tutaj. Widzicie, no, widzicie co tutaj, jakie są piosenki. Możecie zobaczyć, jakie ja mam emotki. No, znacie tą emotkę, co ja pokazywałem na filmiku. I ocencie ten film, ten nowy sezon. 1 do 10, 1, 1 do 10. Jakby co, lecimy na ten. Może sobie polecimy na platformę. Tam na bossa. Albo sobie polecimy na jacht, może będzie lepiej. To niepotrzebnie zaznaczyłem. O, dobra. O, tutaj grota spaghetti jest. Widzicie? I dzisiaj mojego kolegi nie ma. Już teraz mówię. W sumie na grotę polecam. Będzie lepiej, bo ja już nigdy nie byłem. No, byłem jeden raz, ale nie udało mi się go pokonać bossa. A teraz może mi się uda. Nie mam pojęcia. To co, jakby co, następna runda później zagramy. Ojej, ojej. Nie mogę wlecieć.
Dobra, już teraz spróbuję. Ujeju, jeju, jeju. No to mam przerąbane, widzowie. Dobra. Jeszcze raz zagramy. No, nie mieliśmy szans, bo no widzieliście coś. No, co się stało, ale następny i chyba polecimy jednak na jacht. Wiem, znaczy, nie wiem, dlaczego nie można tam wejść. Będę już drugi raz tam, dopiero jestem na kocie. A jeszcze raz gramy. Mam nadzieję, no dobrze, wszystko się nagra dobrze. Jak zapraszam na Juliano Paliano 4, tam też będą filmy. I też będą z FIFA ten, jak oczywiście z FIFA będą. Będą z FIFA na pewno, ale nie wiem jeszcze kiedy. Może nie będą FIFA. Ale wiem, no na pewno będą z Brawl Starsa też. Ej, chciałem zobaczyć, jak on strzela ten kilof, no to ej, jak on zarąbiście strzela. No, na jacht oczywiście sobie lecimy. Może będzie dużo osób lecieć, ale nie wiem. To gra ma. Jakby co. Bym ten. To jest mój na dzisiaj ostatni odcinek. Już nie będę dzisiaj nagrywać. Gdy może u kolegi będę występować. Dzisiaj już nie będę nagrywać może. Ale nie mam pojęcia. No to wiem, ale nie mam pojęcia, no. Dobra, cyk, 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 jak widzicie, mam pompę. Dobra, o, tu jest ten skrzynka. Widzicie, no ta broń to nie wiem, jak wypada jako stara. Ja rozumiem tego. I karabin, no.
Opek. Ona razem. Ojej, ojej, ojej. Piąteczka. Lecimy do sejfu. Nie wiem, gdzie to jest przejście. To się podkopiemy. Napiszcie w komentarzach, gdzie jest ten. Jak tu się wchodzi, no chyba widać mi tu jest. O. No tutaj był. Bam. I pyk, pyk. U, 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 u. No dobra, uleczę się. Nie wiem, no to mam wziąć. Jak kolega podobno mówi, no to po prostu o pompa, dobra, jak widzicie, mam pompę. Ale oczywiście, no RPG jest dobry. A sobie się uleczę apteczką. Więc nie wiem, no za, jakby co widzowie, za to biorę, to będzie mi typów zaznaczać. Dobra. No i już lecimy. Dobra, tu miał śnieg. Idę za mną miał śnieg i lecimy. O. By co tu? Mamy napasać, jakby co. Sobie tutaj bocika zrobić. Jak widzicie, no helikoptera już. Może sensy. A już jest w strefie. Teraz Snoop Dogga może polecimy. No i dwie mityczne bronie. Mam nadzieję, no wszystko dobrze się nagra. No tutaj stacji już widzę, dobra, chyba nie.
I powolutku lądujemy. Tutaj schowam może ten helikopter. Tutaj nikt nie będzie podejrzewać. I tu polecę na tą miejscówkę. Dobra, zaraz dojdziemy. O, tutaj szynk jest. No i tak już mamy OP bronię. O, pompę. Dobra, bot siada do mojej fury. Mam jakby co słabą furę. I teraz jesteśmy na takiej miejscu. O, tutaj sobie zaznaczę. Dobra. I widzę tam bossa, czyli ten król to jest boss. Ile? Dobra, ten typ to już... Jezus, ale mojego bota się zestraszyłem. Bunker. Dobra, tutaj widzicie snajpa. O kurde. Emi, dobra, RPG lecimy. Tak. Dobra, RPG. Dobra. Co? Mamy Tomigana. Jak widzicie. Pyk. Tamten bot akurat nam. Mamy dwie mityczne bronie. Mam nadzieję, że się cieszycie. Tylko tamten bot nam zginął, ale to trudno. Ale chciałem, no on zginął nam. Ale tak jest. Jakoś muszę... O! To, nie. Jezus, ja już nie wiem, gdzie ten safe tutaj. Nie. O. Wiedziałem, ale już zapomniałem. Jakby co, mam już dwie legendarne bronie. Typy się zdziwią teraz. No mam dwie te bronie. No coś tu będzie dobrego. Ten karabin, pompę mam. A takiego nic ciekawego. Dobra, ale płotka chociaż jest.
Wiele kapota. I mam dwie bronie, to jest zarąbiście. To jest Snoop Dogg na mnie czeka. I lecimy. O, tu mamy O, lama Emimena. No, pomagam mojemu Snoop Doggowi. Tamten helikopter zostawimy. Tym polecimy już. Widzowie. Widzicie, 35 osób jest. Dobra. No tutaj chodź. Chodź tutaj. Ej, chodź. Co to było? Tutaj jak widzieliście. No widzieliście na jakiś typ, który mnie chciał załatwić, ale nie miał szans. O, gdzie ty bot miał? Dobra. Jakoś ogarnę leczenie. Chodź tutaj. Dobra. Jeśli tepnie gdzieś. O kurde. Jezus. Jak ja tutaj go ten wyląduję, to on się podobno ma tepnąć. I jakby co, zapraszajcie mnie, znajomych i mojego kolegę. Mówię wam nick, jakby co wcześniej tam mówiłem. Powtórzę wam jeszcze zaraz. Jakiś tu typek do mnie strzelał. Nie wiem, skąd on strzelał. Już teraz wyląduję i... O! Jest gdzieś. O Jezus! Mario! Ajajajajajajajaj. Ja to wiem. Już kończę. Dobrze mi wszedło, jakby co, mam nadzieję, no wam się podobało. Widzieliście, no pokonałem dwóch bossów. O, widzieliście, no oni dopiero tego. Ale mam nadzieję, wam się podobało. Na razie.